Siemaneczko ekipo, Narson z tej strony i jedziemy, jedziemy z kolejną historyjką. Mamy dzisiaj dwudziestego czwartego czerwca i dzisiejsza historyjka wydarzyła się dzisiaj, także chyba najświeższa, jaka pojawia się na kanale, że tak powiem. Jak wiadomo, dzisiaj wszyscy mieli zakończenie roku, jak tam u was, ja troszkę przesiedziałem, dokładnie półtorej godziny praktycznie w szkole, w duchocie, cieplocie, prawie wywinąłem, prawda, nóżkami do przodu, ale, ale prawda, humor mam poprawiony, bo, bo fajna ciemnota od, od Naruciaczka pra- wyżywa się w komentarzach pod filmikiem o Naruciaku, hehehe. Ty, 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 po prostu mam taką, takie fajne śmieszki, śmieszki mam z tego jak cholera. Także nie przeszkadzało mi to, że siedziałem przez półtorej godziny w gorącu. Ale wracając do historii. Wiadomo, po zakończeniu roku wracam sobie do, ze szkoły w sumie. Koszula, standardzik taki, wiecie, że tak powiem, który jeszcze bardziej nie przepuszcza powietrza, czyli marynarka i tak dalej, więc bo mi podwójnie gorąco, więc prawda, wchodzę sobie do domu i przebieram się, no wiadomo. Bluzka jakaś zwykła, jakiś t-shirt, ważne, żeby był cienki, pamiętajcie, bo, bo się zagotujecie, no i e, biorę spodnie trzy czwarte i idę z psem na dwór, wiecie, no i ogólnie całe meritum historii jest w tym momencie, bo biorę sobie mojego piesa na dwór, wychodzę sobie, przed moim blokiem jest lasek, tak, przed moją klatką dokładnie rozciąga się taki lasek, który prowadzi tak, tak do, do takiego stawu, że tak powiem. No i w tym lasku ogólnie nie wiem, czy u was też tak jest, jeżeli macie jakby takie miejsca u siebie w miejscu zamieszkania, ale tam kurwa codziennie, jak jest jakieś przewrócone drzewo, jest, są dwa albo trzy takie miejsca, codziennie w takim miejscu widać trzy, cztery osoby, które siedzą tam i chleją. Także no fajnie, bardzo fajnie. Nie mają co robić kurwa cały dzień, tylko cały dzień sobie tam siedzą i chleją. Także no, jest, jest ogólnie śmiesznie. Więc po prostu idę sobie, oczywiście jak zwykle tam siedzieli na tym swoim miejscu, w takim jakby głębszy, głębszej części tego lasku, prawda? Bo mamy jakby od lewej strony jest część, która praktycznie zaraz jest przy samych blokach, następnie jak idziemy w prawo, to cały, idziemy po prostu głąb w las, bloki znikają, jest las. Także fajnie bardzo. Idę sobie z piesem, tam oczywiście idę, siedzi sobie tam czwórka, czy ileś typów i tam oczywiście piwkują sobie, że tak powiem. No i wiecie, ja sobie tak idę, idę i idę i nagle idzie gościu z naprzeciwka. No, z tego co jak idzie, z tego jak wygląda, że tak powiem, wnioskuję, że po prostu sobie też tam siedział i piwkował, no i idzie w moją stronę. Jakby wiecie, w stronę zewnętrzną tego lasku. Ja idę, dobra, dobra, no przechodzę sobie koło niego z moim psem i nagle słyszę głos. Dosłownie. On, nie wiem, zatrzymał się jakieś metr, czy tam półtorej metra za mną i, i słyszę coś takiego. Ej, mogę się wysikać? Kurwa, odwracam się, o co chodzi, nie? Gościu się na mnie patrzy, ja na niego i kurwa odchodzę. On coś tam się śmieje, znaczy tak nie śmieje, tylko tak hechnął. I kurwa wyciąga swojego bydlaka śmierdziela i leje w tym lasku. <laughs> Znaczy, Nie, nie mam nic do tego, że ktoś idzie, wiecie, się wysikać, bo już lepiej niech sika w lesie niż tam pod mur, most, ble, pod murem, murem czy czymkolwiek sikać, ale skoro i tak siedział w tej głębszej części lasu, zamiast pójść sobie trochę głębiej jeszcze, że tak powiem, wysikać się tam i dopiero pójść, to on poszedł w stronę, gdzie wszyscy go widzieli tak naprawdę z, z tych bloków i zaczął tu lać. No i, no i come on, i o co chodzi? Ja oczywiście odszedłem z moim piesłem, yy, z, powstrzymując się troszkę od, od śmiechu, bo to było śmiechu warte, że tak powiem, tak prawie jak, jak armia Naruciaka. <laughs> Także śmie- śmiechłem i no, no i to by było na tyle. Gościu nie, nie miał do mnie jakichś wątów, tylko po prostu nagle typek się zatrzymuje i się pyta mnie, ej, mogę się wysikać? A ja tak się odwracam i <clears throat> to, to, dokładnie taki dźwięk dam, taki wiesz, wiecie, powstrzymanie się od śmiechu, ale takie, no, no czajcie o co chodzi, come on, guy. Więc to by było na tyle. Taka moja dzisiejsza historyjka, najświeższa chyba i w sumie nie wiem, czy będzie jakaś świeższa kiedykolwiek. Możliwe, możliwe, bo w sumie codziennie zdarza mi się, no może nie codziennie, ale co jakiś tydzień jakaś przypałowa historyjka mi się wydarza, także spokojnie ich nie zabraknie. Dzięki bardzo za wysłuchanie, trzymajcie się, cześć.